Wszystkie postacie w LoLu, Wild Rifcie czy wszyscy agenci w Valorancie.
Za 4 złote przez pierwsze 3 miesiące.
Kilka dni temu pojawiła się ogromna informacja o współpracy Microsoftu i Riot Games. Ale o co w tym wszystkim wchodzi i co ja o tym myślę, podzielę się z wami tym w dzisiejszym materiale. Riot Games podejmuje wspólne działania z Microsoftem w ramach Game Passa. Jeżeli nie wiecie jakimś cudem, co to jest, to najkrócej jak się da, jest to Netflix dla graczy, gdzie płacimy comiesięczny abonament i przed nami otwiera się wielka biblioteka konkretnych gier, w które możemy grać do woli, ale dopóki płacimy abonament. Nowa współpraca została zapowiedziana na Xbox Bethesda Games Showcase i ogłoszone działania obu firm, mam wrażenie, jakoś tak nie do końca jasno i głośno wybrzmiały, a jest to przecież współpraca ogromna. Tak jakby obie społeczności, ta Xboxowa i ta Riotowa, nie za bardzo interesowały się, co się na tym drugim rynku dzieje, czy bardziej segmentach rynku. W artykule na stronie Xboxa napisanego przez nikogo innego jak jednego z założycieli Riot Games, Marka Merrilla, widnieje pogrubioną czcionką informacja: społeczności Riotu i Xboxa łączą siły. W ramach tego połączenia osoby posiadające aktywnego Game Passa będą miały odblokowane wszystkie postacie w LoLu i Wild Rifcie, wszystkich agentów w Valorancie, niektóre Little Legendy w TFT oraz początkowy set kart w Legends of Runeterra, czyli są to te pierwsze karty, które w ogóle się pojawiły. I wszystko to w abonamencie za 4 zł przez pierwsze 3 miesiące, by później cena wynosiła 39,99 za kolejne miesiące. Problem jest taki, że część tej konsolowej społeczności nie zareagowała na to zbyt dobrze. Oczywiście Game Pass jest również na PC, lecz jak przeglądałem reakcję tej stricte Xboxowej społeczności, to tam bardzo dużo osób stwierdziła, że po cholerę mi to, skoro ja i tak w te 5 gier Riotu i tak na konsoli nie zagram. Natomiast ligolegendowa społeczność zareagowała bardzo różnie. Niektórzy gracze Valoranta zdziwili się, że to takie ogłoszenie bez powiedzenia, że Valorant wchodzi na konsolę, a inni stwierdzili, że takie odblokowywanie to mocne pay to win. Zastanówmy się, po co Riotowi taki ruch w zasadzie. No przede wszystkim chcieliby napędzić napływ nowych graczy do swoich gier. No i idea jest to zacna. Baza aktywnych graczy tytułów Riotu i tak już jest bardzo duża, ale wiadomo, każda firma tworząca gry chciałaby mieć jak największą grupę odbiorców. Chociaż mam wrażenie, że Riot nie do końca zrozumiał, że oczekiwania ludzi korzystających z Game Passa trochę się rozmijają z graczami skupionymi wokół ich gier. W sensie, zobaczcie, wy również macie pewne oczekiwania wokół mojego kanału i tego, co robię, I nagle jakbym zaczął robić materiał, nie wiem, o twardości buzdyganów cięższych niż 5 kg w grach RPG przed 2000 rokiem, to temat może i ciekawy, ale na pewno nie dla większości z was, którzy ten kanał oglądają. Oczywiście wiadomo, przykład jest trochę niemiarodajny, ale chciałem wam po prostu pokazać, o co tutaj chodzi. I tak w moim mniemaniu Game Passa kupuje się po to, aby próbować wiele gier, nie płacąc za nie 100 czy 250 zł i nie ma problemu, że jakaś się nie spodoba, nie trzeba jej zwracać, nie trzeba się bawić, tylko po prostu bierzemy sobie kolejną i próbujemy. Trochę nie czuję tutaj takiego marketingowego uderzenia. Jako gracz o wielu upodobaniach nie czuję sytuacji, w której nagle użytkownicy Game Passa mieliby rzucić się na gry Riot Games. Również uważam, że Riot się trochę pośpieszył z tym ogłoszeniem, ponieważ jest druga, o wiele ciekawsza kwestia w tym wszystkim. Riot ma swoje wydawnictwo Riot Forge, gdzie powoli powstają gry na licencji Riotu, które nie są dostępne tylko na PC. Na przykład Ruined King, który pomimo swoich wad moim zdaniem wyszedł bardzo dobrze, czy na przykład powstają inne singlowe gry, na przykład ta o przygodach Nunu i Willumpa. Jeżeli takich tytułów będzie więcej i będą one ciekawe dla ludzi spoza społeczności Riotu, miałoby to więcej sensu. Zapowiedzi takiej współpracy spodziewałbym się raczej przy okazji wyjścia właśnie gry z Nunu, gdzie grając w jakiś tytuł Riotu ktoś chciałby spróbować w Lola czy karciankę sobie pyknąć. Albo na przykład przy ogłoszeniu Valoranta na Xboxa. I pomimo tego, że dla tych graczy Xboxowych czy tych korzystających z Game Passa całkiem sporej części ta oferta w grach Riotu no nie za bardzo będzie ich interesować, tak jest tutaj coś bardzo wartościowego. Daje nam to informację, że Riot jako twórcy gier nabierają rozpędu i na przestrzeni następnych lat może dziać się w tym temacie bardzo wiele. Nie mówię oczywiście, że ten ruch biznesowo na zasadzie przyciągnijmy ludzi spoza świata ligi ofertą Game Passową nie ma kompletnie sensu, lecz ja osobiście nie widzę w nim aż tak dużej wartości, przynajmniej aktualnie. I choć jestem pewny, że niektórzy z was na pewno Game Passa mają i nie tylko gracie w Lola, tak na pewno jest sporo graczy, którzy w Lola czy Valoranta nie grają i ta oferta w mojej opinii jakąś część, małą część tych użytkowników Game Passa może rzeczywiście przyciągnąć, ale będzie to liczba bardzo znikoma. Mogą to być też osoby, które na przykład kiedyś w ligę grały, a teraz na przykład bliżej im do singlowych tytułów, czy będą to osoby, które gdzieś tam obejrzały sobie Arcane'a i skuszą się ofertą Game Passa, ale moim zdaniem będzie to na pewno mniejszość. Natomiast kwestia, do której na tym kanale nam zdecydowanie bliżej, to jaki to ma wpływ na użytkowników riotowych tytułów. Przede wszystkim część z was już na pewno złapała za widły i popędziła w stronę Riotu. Jak to wszystkie postacie za 4 zł? Jak to wszyscy agenci za 4 zł? To jakieś pay to win i totalna riotowa niegodziwość. Plucie w twarz starym graczom, którzy spędzili godziny, dni i tygodnie, aby sobie cały content odblokowywać. Jak to tak można, drogie Riot Games? Jest rzeczywiście trochę w tym racji, ale dajcie mi powiedzieć, co o tym myślę.
Owy Game Pass będzie przede wszystkim działał na zasadzie programu League Unlocked i jeżeli nie wiecie, co to jest, to jest to taka funkcja w kliencie League of Legends, która na przykład streamerom czy youtuberom odblokowuje jakieś konkretne rzeczy w League of Legends. I ja też na swoim koncie mam taki znaczek i odblokowuje mi to postacie i skórki i mogę sobie większością skinów i wszystkimi postaciami grać do woli, ale w sytuacji gdyby na przykład Riot stwierdziło, a wywalmy tego Marvecca na jego lorową facjatę, wszystko to, czego wcześniej sam na koncie nie odblokowałem, przepada. Więc można powiedzieć, że sam aktualnie mam coś na zasadzie owego Game Passa, z tym, że zawartość jest nieco inna. Więc technicznie rzecz ujmując, nie dostajesz wszystkich postaci, a dostajesz je na czas abonamentu. W momencie, gdy przestaniesz płacić, już tego nie ma. I na początku na te wieści zareagowałem bardzo negatywnie i bardzo źle. No bo kto farmił samemu wszystkie postacie w lidze, ten na pewno zna temat. Trochę czujesz się nieuczciwie, że kumpel sobie zapłaci, gra sobie czym chce, a ty musiałeś tyrać i tyrać, aby sobie te wszystkie postacie odblokować. No niby tak, ale przestanie ten kolega płacić i tego nie będzie miał, a my po naszym tyraniu mamy jednak to, co sobie nazbieraliśmy. Warto też zwrócić uwagę na fakt, że wielu twórców gier aktualnie swoje tytuły usprawnia. W taki sposób, że na przykład 10 lat temu zdobywanie czegoś w jednej konkretnej grze zajmowało dużo więcej niż dzisiaj. Nie mówię, że tak jest w każdej sytuacji, ale ten trend jest na pewno widoczny. I pewnie część z was może się burzyć, że to niesprawiedliwe, że kto płaci, dostaje więcej, że to jest troszeczkę oplucie tych starych graczy, a jak ktoś sobie zapłaci, to może sobie testować postacie jakie chce, kiedy chce i ile ich chce. I trochę w tym prawdy rzeczywiście jest. Natomiast ja też sobie to wszystko samemu odblokowywałem. Przez grube miesiące, wręcz lata grania. Szczerze mówiąc, na początku ta informacja mnie mocno zirytowała, ale po głębszym zastanowieniu czuję takie trochę nawet zadowolenie. Nie wiem, czy to jest dobre określenie. Już tłumaczę, o co mi chodzi. Kto z was w LoLa gra dłużej, na pewno kojarzy sytuację, jak kupowało się postać. Próbowało się to, co było w rotacji, jeżeli się spodobało, to przez następny tydzień na przykład zbierało się właśnie na tą postać, która z rotacji przypasowała. I ta chęć poznawania nowych herosów co rotację była bardzo duża. Ekscytacja, a co będzie następne w darmowych postaciach? No kurczę, czekało się na to niemiłosiernie. Czy radość po kupnie danego herosa była bardzo duża? I LoL jest ogromną grą w mojej ocenie i o wiele lepiej jest ją poznawać stopniowo. Uważam, że taka też jest rola darmowej rotacji. Zakładając, że nowi gracze z Game Passem dostają na początku wszystko, odbiera im przygodę, odbiera im ekscytację i tę drogę, która niektórym z nas zajęła miesiące, jeżeli nie lata, poznawania kolejnych postaci w lidze i zbierania na nie.
I wcale nie zazdroszczę tym nowym graczom, którzy by sobie tego Game Passa sprawili rzeczywiście. Wbierz do gierki, a tam 160 postaci. I weź tu nie bądź przytłoczony kontentem. Gdzie mam zagrać, czym, jak i w ogóle, no tragedia po prostu. Wiele gier idzie w stronę powolnego prezentowania graczom konkretnych i następnych mechanik, które w grze się pojawiają. Wiecie, tak aby nie było uczucia przytłoczenia, nie dostajemy wszystkich broni w jakichś strzelankach, nasza postać nie ma od razu wszystkich umiejętności, czy nie możemy zwiedzać od razu wszystkich obszarów na mapie. Dlatego szczerze wolałem spędzić te wiele, wiele, wiele godzin na odblokowywaniu postaci i sprawdzaniu kolejnych w rotacji i nie żałuję w żaden sposób tego czasu. I dotychczas w koncepcji Riot X Game Pass rozmawialiśmy o tym, co to daje nowym graczom. No dobra, ale jeżeli dodamy tych, którzy już aktualnie grają, to co z tego wyjdzie? No tutaj mam wrażenie, że to trochę taka pułapka. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale wielu osobom nie chce się robić drugich kont, bo trzeba farmić znów na nowo, odblokowywać postacie i tym podobne. Owa usługa ma wejść zimą, zatem gdzieś pewnie na początku 2023 roku. Wtedy spodziewajcie się wysypu smurfów. Jak nowy gracz ma sobie w gierkę pograć, skoro nie będzie trafiał na graczy o podobnym poziomie, a na OTP-ków Kha'Zixa z Diamentu 1, którzy sobie nagle ze wszystkimi postaciami pójdą zagrać normalka na piątym poziomie. I jasne, ja wiem, że dzisiaj już jest coś takiego jak kolejka smurfów, ale owe smurf konta i tak już są dużym problemem dla nowych graczy, których jest mniej niż na przykład 5 lat temu. Jestem ciekawy, jak tutaj będzie temat rozwiązany i przede wszystkim jak to będzie w sytuacji bana. No bo przypuśćmy, masz dwa konta, na jednym dostajesz bana i pytanie, czy będzie można zbanowane konto odpisać od Game Passa i powiązać sobie nowe. A nawet jeżeli komuś będzie bardzo zależało, to może sobie kolejny raz Game Passa kupić, prawda? I przypisać do kolejnego konta. No i oczywiście na pewno znajdą się gracze, którzy z tym Game Passem będą bardzo mocno kombinować. Ciekawostką jest to, że jeżeli na przykład chcielibyśmy sobie odblokować wszystkie postacie bez Game Passa, oczywiście trwale odblokować na naszego Smurfa, to kosztowałoby nas to 113 945 RP-ków i jest to prawie 3000 zł. Także Game Passowa alternatywa na pewno tutaj wiele osób, które drugie konta chcą sobie zrobić, przyciągnie. Oczywiście są tutaj pewne pozytywne aspekty. Na pewno również znajdą się gracze, którzy na początku tego Game Passa sobie wykupią za te właśnie 4 zł, aby jakieś konkretne postacie, nie wiem, 3, 4, 5, 10 sobie potestować. I w tym nie ma nic złego, jest to jak najbardziej w porządeczku. Takie można powiedzieć trwałe rozszerzenie rotacji. Szczerze to czuję tutaj taki mały niepokój, że działania z Microsoftem mogą nie być aż tak dobre dla społeczności League of Legends. Że działania z Microsoftem mogą nie do końca przynieść oczekiwany rezultat dla Riotu.
W temacie Valoranta uważam, że nie jest to aż tak odczuwalne jak w LoLu, no bo w sensie tutaj agentów jest dużo mniej i odblokowywanie wszystkich zajmuje stosunkowo mniej czasu. W karciance, no ja przestałem grać ze względu na spory czas wymagany do odblokowywania kolejnych kart. I tutaj też w zasadzie odblokowywanie wszystkich kart i tworzenie deków jest też częścią przygody i dla jednych w karciance takie odblokowywanie kontentu będzie ok, dla innych nie ok. Zresztą jak przy wszystkich rzeczach tutaj. W TFT niektóre podstawowe Little Legendy, myślę, że w tym sensie akurat nie ma nic złego, bo nie są to wszystkie, są to tylko niektóre, także okej. Natomiast o Wild Rifcie się nie wypowiem, gdyż zwyczajnie nie grałem w niego aż tyle. Natomiast warto zwrócić uwagę na pewien ogromny plus dla nas graczy League of Legends, ale niekoniecznie związany z Riot Games, a bardziej z Microsoftem. Jeżeli ktoś grający w LoLa czy Valoranta nie był zainteresowany Game Passem, teraz będzie zainteresowany tym o wiele bardziej. Dostajemy duże bonusy w grach Riotu i do tego mamy możliwość poznawania innych gier w bibliotece Microsoftu. I tutaj możecie się ze mną zgodzić lub nie. Uważam, że pod kątem podejścia do konsumenta Microsoft zyskuje tutaj o wiele bardziej niż Riot Games. Oczywiście nie znamy jeszcze wszystkich szczegółów, nie wiemy w 100% jak to będzie wszystko wyglądało, ale ja na przykład, zarówno jako gracz PC-owy i gracz konsolowy, o wiele bardziej jaram się tym, że okej, odblokuję sobie na przykład te wszystkie postacie czy karty w karciance i dzięki temu będę mógł sobie popróbować nowe gierki. A oferta Game Passa jest całkiem pokaźna. Jeżeli miałbym powiedzieć, czy jest to jednoznacznie dobre czy złe, tego bym się chyba nie podjął, bo jest dużo plusów i minusów, jest dużo czynników, które też jeszcze mogą się pojawić. Wszak wychodzi to dopiero zimą. I jest to dopiero zapowiedź i może się to zmienić. Zawsze cenię sobie wasze zdanie, dlatego napiszcie proszę w komentarzach, co wy o tym myślicie. Może się to wam podoba, może stwierdzicie, że w sumie fajnie, mam możliwość pogrania wszystkim, potestowania tego, co mnie interesuje, bez przeznaczania ogromnej ilości czasu. Czy bardziej jest to coś, co was mega denerwuje? Napiszcie koniecznie, co o tym sądzicie, bo jestem mega ciekawy, bo mam wrażenie, że ten temat troszeczkę tak bez echa przechodzi. Przypominam również o kodzie Marvecc, który daje wam na sklepie Gaminate 10% zniżki oraz kodzie Marvecc Lato 22, który daje to, że przy zakupie Premium Starter Packa dostajecie shaker za złotóweczkę. Dziękuję kochani pięknie za obejrzenie czy wysłuchanie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!